NVR 5216-16P-I jest unikalnym rejestratorem sieciowym należącym do zaawansowanej technologicznie serii Dahua AI. Urządzenie posiada niezwykle estetyczną, metalową obudowę spełniającą standardy 1U. W niej wnętrzu znajduje się nowoczesna płyta główna z zaawansowanym mikroprocesorem umożliwiającym obsługę nawet 16 kamer IP przy maksymalnej rozdzielczości nagrywania 16 megapikseli 4608 na 3472p. Dużym atutem jest zintegrowany switch PoE o mocy 130 W, pozwalający na podłączenie maksymalnie 16 urządzeń zewnętrznych, w tym 8 urządzeń wykorzystujących technologię ePoE. Dzięki wsparciu kompresji H265+ oraz współpracy z dwoma dyskami twardymi, z których każdy może mieć do 8 TB pojemności, rejestrator pozwala na 75% dłuższą archiwizację nagrań w porównaniu z kompresją H264 przy jednoczesnym zachowaniu bardzo dużej szczegółowości obrazu. Urządzenie współpracuje m.in. z zaawansowanymi kamerami ANPR do automatycznego odczytu tablic rejestracyjnych. Zgodność ze standardem Onvif 2.4 sprawia, że NVR 5216-16P-I jest w pełni kompatybilny z kamerami innych producentów, zapewniając jednocześnie ich wysoką funkcjonalność. Rejestrator został wyposażony m.in. w złącze VGA oraz HDMI z obsługą rozdzielczości 4K Ultra HD, wejście i wyjście audio, 4 lokalne wejścia alarmowe oraz 2 lokalne wyjścia alarmowe, port RS485 oraz 2 porty USB, w tym jeden port USB 3.0. Najważniejszą cechą urządzenia jest pełna obsługa inteligentnej analizy obrazu IVS. NVR 5216-16P-I umożliwia m.in. zliczanie osób, tworzenie map ciepła, wykrywanie przekroczenia wirtualnej linii, wtargnięcia do strefy, wykrywanie pojawienia się lub zniknięcia obiektu, wykrywanie twarzy, sabotaż kamery poprzez jej zamalowanie, detekcję dźwięku oraz wykrywanie zmian ustawienia kamery. Rejestrator jest kompatybilny z wybranymi terminalami POS, dzięki czemu każda transakcja kasowa może być automatycznie zapisywana w systemie i połączona z odpowiadającym jej materiałem wideo. Obsługa funkcjonalności kamer AI Deep Learning sprawia, że rejestrator pozwala na bieżące rozpoznawanie obiektów oraz późniejsze wyszukiwanie nagrań, biorąc pod uwagę ich klasyfikację. Możliwe jest m.in. wyszukiwanie pojazdów z podziałem na ich typ, model, kolor czy też rodzaj tablicy rejestracyjnej. Urządzenie znakomicie sprawdza się również w zakresie wyszukiwania osób, analizując m.in. takie parametry jak twarz, płeć, ubiór, wiek oraz cechy szczególne. Niezwykle istotny jest przy tym fakt, że NVR 5216-16P-I może współpracować nawet z 20 bazami danych, zachowując tym samym do miliona unikalnych wizerunków twarzy. Szeroki zakres wyszukiwania według określonych parametrów metadanych, np. wyszukiwanie wyłącznie osób poruszających się rowerem, w sposób oczywisty wpływa na zwiększenie poziomu bezpieczeństwa chronionych obiektów.
Więcej szczegółów znajdziesz na naszej stronie internetowej www.alkam-security.pl. Zapraszamy.